Nic tak nie sprzyja artystycznej inspiracji, jak cichy zakątek z dala od cywilizacji na łonie natury. Plenery malarskie są organizowane przez olkuskich artystów od kilku lat. Niezwykłą popularnością wśród twórców z Polski i z Europy cieszy się kultowa już Brandysówka, położona w sercu Doliny Będkowskiej. Malownicze skały, szum potoku i soczysta zieleń roślin stały się inspiracją do powstania dziesiątek obrazów i innych wytworów ludzkiej wyobraźni. Postanowiliśmy popatrzeć, jak zwinne ręce artystów przenoszą na płótna rzeczywistość, jak się okazuje, przez każdego widzianą inaczej.
Miejsce jest kultowe, miejsce wyjątkowe, gdzie ludzie po prostu za każdym razem, kiedy tutaj są, otwierają się na przyrodę, naturę, która sprzyja takiemu działaniu artystycznemu, sprzyja inspiracji, wizjom artystycznym. Ludzie inspirują się tutaj osobami, które przyjeżdżają, ludzie inspirują się motywami, klimatami, które tutaj są.
Miejsce daje możliwość spojrzenia na siebie oczami innej osoby.
Następuje wymiana jakichś doświadczeń. Ludzie z różnych stron Polski mają zupełnie inne klimaty, tworzą w innych technikach, w różnych technikach, tworzą rzeczy, które, no jak to powiedzieć, rzeczy tak od, różne od siebie, że warto jest się spotkać, żeby wymienić te, włas-, te własne doświadczenia, skonfrontować z innymi osobami.
Wzrok kolegów artystów, którzy w obrazie widzą coś więcej niż konsumenci wytworów kultury, działa stymulująco.
Dla mnie osobiście jest to na pewno motywujące bardzo. No, sprężam się bardziej i
<laughs> Jestem jaka jestem, ale, ale po prostu nie, nie, ja się zupełnie ani tym nie stresuję, ani, ani mi to nie przeszkadza, nawet wręcz uwielbiam taki folklor, folklor, gdzie każdy jest inny, każdy swoje robi i nie zaglądając nawet, patrząc, bo, bo przechodzimy z jednego miejsca, do, z, od osoby do osoby, nie? W różne miejsca, y, widzimy, jak to pracuje, ale, ale to się ani nie przenosi na to, że ja tam gdzieś coś podpatrzę czy coś, no bo nieraz tak można było powiedzieć, prawda, że może wpłynąć na mnie coś, co obok osoba jakaś robi. Nie, zupełnie nie, nie, nie mam, ale uwielbiam po prostu widzieć, patrzeć na kolegów, na, na znajomych, którzy, którzy pracują, którzy przenoszą ten sam nieraz motyw zupełnie w innej, w innej przestrzeni, inaczej, innej kolorystyce, a to samo. Dlatego to jest fajne w plenerach właśnie, bo często jest, że wyrzucają nas pod jakąś górę i, i malujcie i, i to jest ciekawe, że każdy zrobi to zupełnie inaczej.
Jej zdaniem, podobnie zresztą jak zdaniem innych artystów, jest znaczna różnica między tworzeniem w zaciszu pracowni, a tworzeniem w plenerze, gdzie inne oczy obserwują każdy ruch pędzlem.
Różnica jest w tym, że wszystko, co tutaj mam, to jest świeże i to działa tak bezpośrednio na człowieka. No przynajmniej na mnie. Natomiast w pracowni to są rzeczy e, przemyślane, natomiast tutaj się sugeruję tym, co mam, więc to są jakieś takie ekspresyjne bardziej rzeczy. A w pracowni tej ekspresji jest, jakby tak powiedzieć, tyle co kot napłakał. Ja nie porównuję, bo to jest troszeczkę nie na miejscu. Każdy z nas po prostu inaczej podchodzi do, do, do wielu spraw. Mogę sobie tylko popatrzeć na, na przykład na, samą, na sam warsztat, ale to też nie o to chodzi.
Wiszący w powietrzu duch artystyczny w tym miejscu działa podwójnie. Sama Brandysówka ze swoją ciekawą przeszłością sprawia wrażenie bohemicznej oazy zarezerwowanej dla tych, którzy mają dużą potrzebę ekspresji tego, co drzemie w ich wnętrzu. Od zawsze przyjeżdżali tutaj ludzie aktywni fizycznie i intelektualnie, nie godzący się na rolę biernego obserwatora świata. Tym, co ich łączy, z całą pewnością jest otwartość na innych ludzi, którzy jakimś cudem trafili do tego ukrytego przed współczesnym światem miejsca.
Lubię to. I to jest też właśnie dodatkowy taki duży plus plenerów, bo spotykamy się w dużym gronie i, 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 no i możemy ze sobą szczególnie właśnie wieczorami porozmawiać na różne tematy, co, co, co odpręża i pozwala troszeczkę inaczej popatrzeć na swoje, swoją pracę, swoje życie, na wszystko.
To, to jest fantastycznie właśnie w, w plenerach, że, że to światło jest różne, pogoda, ludzie, otoczenie, ktoś przejdzie, ktoś, ktoś wyjdzie, ktoś ci gdzieś spadnie. <laughs> To jest świetne właśnie, bo to się odbije gdzieś trawa, gdzieś jakieś elementy, które, które nie ma ich w pracowni, bo tam masz swój, swój teren, swoje, swoje warunki. Zupełnie inaczej, zupełnie inaczej się pracuje. W... Ja lubię. No. Raz w roku, ale za to konkretnie. <laughs>
No jest zdecydowanie większa przestrzeń, jest oddech, jest powietrze, które w pewien sposób no, daje nam inne efekty niż w pracowni. No, dzięki, dzięki ogromnej przestrzeni, bo tutaj mamy duże odległości, Możemy inaczej zaobserwować naturę, rzeczywistość niż, niż w pracowni, która jest zamknięta, gdzie przedmioty są przez nas ustawione, zaaranżowane. Tutaj natomiast w przyrodzie mamy to, co zastajemy, co, co, co natura stworzyła.
Obserwując pracę tych ludzi, samemu aż chce się złapać za pędzel i pozostawić na płótnie swoje emocje, nawet jak się nie potrafi.